Dzień dobry kochani. Ze względu na to, że dziś jest tak ciepło, mamy odcinek w plenerze. Dziś będziemy czytać sobie książeczki. Zapraszam Was na plac zabaw. Kochani, każde miejsce jest dobre na czytanie książek. Dzisiaj, tak jak już wcześniej mówiłam, czytamy w plenerze. Ja zapraszam tutaj za chwilę dzieci i będziemy sobie czytać książeczkę Wandy Chotomskiej, Legendy Polskie.
Oh, hey, when I first saw you, I got excited. Tried to keep my composure, trying to hide it, but.
Ale my też mamy w domu w takiej książce legendę.
No.
A jaką macie legendę?
Mamy legendę o smoku Wawel.
Super, a ja wam dzisiaj przeczytam.
Nie, o smoku Sylwestrze II. Takie święto. To było, mamy taką książkę jeszcze.
Super, a ja wam dzisiaj przeczytam legendę o Lechu, Czechu i Rusie.
A, Lechu, Czechu i Rusie?
Znacie taką legendę?
Nie.
Tak.
Nie. My nie, bo Agnieszka zna, a my nie.
Aha, no dobrze, no to ja teraz czytam i zobaczymy, co zapamiętacie, dobra? W czasach, kiedy ludzie nie umieli pisać, kiedy nie liczono lat i nie zapisywano dat, wieści o tym, co się zdarzyło, przekazywano sobie z ust do ust.
Znają.
Najpierw mówili o nich naoczni świadkowie, a potem szły w świat, powtarzane z pokolenia na pokolenie, synom, wnukom, przez ojców i dziadów.
Ale
Mhm.
Słyszeli wszyscy, komu przekazywali legendy, jak przechodziły?
nie.
No to jeszcze raz przeczytam, dobra? Najpierw mówili o nich naoczni świadkowie, czyli na przykład wszystkie osoby, które coś zobaczyły, tak? A potem szły w świat, powtarzane z pokolenia na pokolenie, synom i wnukom, przez ojców i dziadków. Nazywano je ustnymi podaniami i niektórzy kronikarze umieszczali je później w swoich kronikach. Czy ktoś wie, co to jest, kto to był kronikarz?
Nie. Nie.
To tak jak teraz my mówimy o pisarzach, że zapisywali wszystko. Tak właśnie było.
Ale oni umieli pisać?
No umieli pisać. Tak właśnie było z podaniem o Lechu, Czechu i Rusinie.
Ale
Trafili do kronik z informacją, że od nich zaczęły się przedhistoryczne dzieje naszych przodków, Lechitów i naszych sąsiadów Czechów i Rusinów. Czyli, że tak powstały Czechy i Rosja.
Mamo. I Unia Europejska.
No a potem tak, w przyszłości Unia Europejska. W świecie, aż się rozeszli w trzy różne strony i tam każdy z nich zbudował swoje osady. Legenda jest.
No, o takich trzech braciach, którzy no, podróżowali po świecie i się rozeszli w trzy różne strony, no i założyli swoje państwa.
Mhm.
Czech, Czechosłowację, Lech Polskę i Rus Rosję.
Brawo, to zasłużyliście na nagrody. Kochani, jak widać, czytanie może być dosłownie wszędzie fajne, nawet na placu zabaw. Zapraszam.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like.